Siema, tu Niszczu i witam w kolejnym odcinku z Undying. Dzisiaj dalsza część fabuły. Ostatnio pokonaliśmy trochę howlerów, bo tak się nazywają te potwory, z którymi walczyliśmy. Są to potwory od Elizabeth, czyli od siostry tego Jeremiasza. I tak, tutaj poznamy nowego spela. Ektoplazmę, czyli takie pociski magiczne. Będziemy strzelać magicznymi pociskami do potworów. Tutaj się trochę nauczyłem sterowania bardziej. Na przykład wiem, gdzie jest ten dziennik na F3, gdzie tego nie można nigdzie zmienić. Po prostu jest F3 i koniec. Nie ma szans na coś więcej. No i lecimy dalej z fabułą, nie? Staramy się coś tam zrozumieć. Opatrzcie, tutaj jest Herkules walczący z jakimiś mackami. Nice. Ciekawe, czy da się przyglądnąć temu. Nie da się. No okej. Co jeszcze tutaj chciałem dopowiedzieć o tym? Jak nosimy kamień, to przy znaczku naszej magicznej mocy są takie światełka. Jeżeli ściągniemy kamień, no to nam jedno odpada, jeżeli założymy, no to znowu jedno jest. To oznacza naszą moc magiczną, poziom magicznej mocy. Możemy maksymalnie mieć 5 poziomów, a amplifierem, czyli takim tutaj po lewej stronie na dole się pojawił taki kryształek, nim możemy zwiększać moc na stałe, bez kamienia. I wtedy na przykład z kamieniem byśmy mieli trzeci poziom, a bez kamienia drugi na stałe już. No, na razie tego nie będę robił, nie wiem jeszcze, jakie są kolejne moce magiczne, więc zostawię sobie tak, jak jest i tak kamyk to jest już kamyk z ektoplazmą, myślę, że nam dzisiaj zrobi robotę.
Have you noticed anything strange going on?
Apparently, Elizabeth's room was broken into last night during the commotion.
Where's her room?
Just down the hall from here. It's quite a mess.
Down the hall. Idziemy do pokoju. Tutaj staramy się gdzieś połazić, może coś poodkrywać, bo ostatnio właśnie ten amplifier zebraliśmy, to było dobre dla nas.
Jammed.
A może się coś więcej znaleźć, nie?
I need a key.
Na pewno dużo przedmiotów potrzebujemy tutaj, jako że gra się
Stuck.
obtacza mianem survival horroru, więc no, ekwipunek najważniejszy.
Tell me what you know about Lisbeth.
Why, she was a fetching young lass. Quite the fiery temper, though. She could be placid and calm one minute, and then suddenly she's spitting curses and swinging her nails at you like an animal. 'Tis a pity her mother died birthing her.
Indeed.
Following her mother's death, I'd raised Lisbeth like my own. In the end, the wasting sickness got her. I'd cared for her when she was sick and watched her wither away to nothing. Pity a young woman has to die in the spring of her life. Ah, now she rests with her poor mother at the family mausoleum. The groundskeeper claims to have seen her recently. <laughs> Poor man, seeing a ghost is never a good omen.
Where can I find this groundskeeper?
He's out in the gardens. You can get there through the kitchen.
Your knowledge is appreciated. Thank you.
Dzięki za pomoc. Czyli wiemy, że trzeba iść do mauzoleum. Do Elizabeth. Elizabeth właśnie, jak ja mówiłem. O, to jest Elizabeth. Ona jest... O ty. Ale szybko to zapaliła. Elizabeth jest młodszą siostrą, najmłodszą chyba z całego rodzeństwa Covenantów, czyli tego naszego Jeremiasza kolegi. No i ona jest też złym demonem, to znaczy jest opętana jakby. Ona zginęła, nie? Widzicie, tak ona wygląda teraz. Tak z nią będziemy walczyć. Najpewniej. Oż ty! Co się skradasz na mnie? No, dobra. Dzisiaj o czym chciałem pogadać. Ogólnie to muszę wam zdradzić tajemnicę. Już nagrałem ten odcinek wcześniej, ale się zepsuł. I w poprzednim przejściu nagrywałem, tak próbowałem opowiedzieć historię mojego streamowania i YouTubeowania. Ale że to są tak naprawdę 4 lata, gdy ja streamowałem albo nie streamowałem. Jednak to się nie da zmieścić w jednym odcinku i chyba jednak wolałbym tego nie robić. Tutaj są howlery właśnie. O ja, ale żebym się wbił. O, muszę nimi skakać. <laughs> Fajnie. Spoko, <laughs> jeszcze raz. A nią można też? Nie, ona jest nie do ruszenia. Właśnie tutaj model, bo nie pokazałem, jak ją tam pozjadali. Jej będzie pełno ogólnie. Ona co drugi pokój to ona ginie.
Jakby coś. No, więc w poprzedniej próbie nagrania tego dużo się nagadałem o tym wszystkim, o moim streamowaniu i YouTubowaniu, ale nie miało to większego sensu, szczerze mówiąc. Nie było to spójne, więc może teraz po prostu w skrócie powiem, dlaczego ostatnio streamowałem i nie streamowałem, co robiłem w sumie, bo to chyba będzie najważniejsze. No to YouTubowanie odpuściłem, bo mi się nie chciało nagrywać filmików, nie miałem też pomysłu.
Locked.
Jedyne, co zrobiłem ostatnio, to Komandosów. Misje specjalne, które też polecam, bo no, to mój jeden, według mnie jeden z moich takich fajniejszych filmików.
Jammed.
Też są problemy, bo źle to trochę zedytowałem i też się cały czas uczę edytować, ale coś tam mi się udało fajnego stworzyć. <laughs> Jest. Dlaczego to tak można? To jest złe. No. Więc... Co ja chciałem? Aha, mówiłem o komandoskach, tak, że bardzo fajna. Bardzo fajny odcinek. Też chcę nagrać kolejne. Okej. Też chciałbym nagrać kolejne odcinki komandosków, ale to też trochę mi zajmie czasu, na pewno. Więc to na dalszy plan, jak się trochę też rozluźni u mnie sytuacja z czasem, bo ogólnie w tym momencie to tak pracuję. Ogólnie przez te 4 lata się trochę zmieniło, bo tak naprawdę studiowałem, jak zaczynałem streamować, to też przez do 2018 chyba studiowałem, więc 3 lata studiów, a potem te 2 lata, które tak streamowałem i nie streamowałem na zmianę, to już było w mieszkaniu z pracą normalną i też próbowałem to połączyć, nie dało się. Teraz mam jeszcze kolejne studia, zwykłą pracę, kolejne studia i próbuję jeszcze połączyć YouTubeowanie, bo streamowania mi się raczej chyba nie uda. Raczej mi się nie uda dopchać streamowania na ten moment, może później. No i właśnie przez pracę, to znaczy no nie przez pracę, tylko przez to, że nie umiałem sobie zorganizować czasu na to granie i to wszystko, więc no sam z siebie przestałem streamować, przestałem YouTubeować, to znaczy przestałem robić filmiki,
Stuck. Jammed.
no bo nie znajdowałem czasu. Praca była dla mnie jednak ważniejsza, teraz jeszcze praca i studia, więc próbuję coś nagrywać. Jak zobaczycie ten filmik, to znaczy, że jeszcze mi się udaje, no ale to jest drugi dopiero filmik serii, więc wiele się może wydarzyć. Tutaj patrzcie, jak fajnie rodzinka wygląda. No i
Locked.
czego próbowałem O, o. Czego próbowałem, jak tak ostatnimi czasy coś streamowałem? Próbowałem Borderlandsów trójki, ale jednak to nie jest taki chwytliwy temat w polskim gamingu. Jednak Borderlandsy nie są aż tak popularne jak na przykład w Ameryce. Więc trochę... To znaczy tak, dobrze mi się grało.
Jammed.
Tworzyłem, już ludzie przychodzili nawet na to, ale było ich bardzo mało. No i tak regularnie to robiłem regularnie, ale potem znowu przyszła praca, przyszły kolejne studia i znowu przestałem to robić. I tutaj chciałbym do konkluzji przejść, że zwykle to, że mi się nie udaje czegoś robić na YouTubie, czy na Twitchu, czy tracić całe w ogóle parę znajomości w internecie z Discorda, czy skądś tam, to przez to, że nieregularnie to robię, że się poddaję też szybko.
Jammed.
Dlatego tą serię chciałbym jednak, żeby ta seria trwała.
Jammed.
Już ona jest taka luźniejsza, już sobie robię naprawdę dużo luzów na to, bo nie ma edytowania dużego, tylko po prostu staram się przyciąć początek i koniec, tak żeby wszystko ładnie działało. Więc no, myślę, że ta seria będzie dość łatwiejsza. No i chciałbym, żeby ta seria się ciągnęła długo, bo tego Undyinga to akurat chciałbym przejść, bo to od dawna próbuję.
Won't budge.
I to od dawien, dawien, dawnych lat, bo Undying to pierwszy raz zobaczyłem chyba w podstawówce. To jeszcze w ogóle moja mama w to grała, ja nie, bo ja się bałem. <laughs> Ja trochę grałem na początku, ale potem już było zbyt strasznie. Kiedyś próbowałem to samodzielnie przejść.
Is that the door to the garden?
Yes, it is. However, I don't have the key. I lent it to the maid. I believe she's cleaning Herr Keisinger's room today. It's located in the east wing of the house.
Thanks. I appreciate your help.
East Wing Key. Dobra, musimy iść na East Wing.
Jammed.
Dobrze. I co ja dalej mówiłem? <laughs> Aha, że Undying. No, to jest nie dość, że bardzo stara gra, to bardzo chciałem ją przejść. Mi się strasznie podobała, tylko że była wtedy jeszcze, za tamtych czasów była dla mnie jeszcze za straszna. Gdzie mi tymi kamieniami rzucasz?
Dobrze, wyczekał. Grzeczny. No więc myślę, że Undyinga spróbujemy <laughs> pociągnąć do końca, chociaż jeżeli będą jakieś takie bugi, które mi naprawdę przeszkodzą albo coś, no to przerwiemy i zrobimy kolejną serię.
Stuck.
Też to zależy od widzów już teraz. Od drugiego odcinka w komentarzach można pisać, co by się chciało zobaczyć, czy ta gra odpowiada, czy nie, jakie by tematy się chciało też poruszyć. Tutaj mamy znowu rudego kolegę.
Where is it? I know it is around here someplace.
On mi przypomina Irytka z Harry'ego Pottera, ale dobra. No, a co jeszcze chciałem dopowiedzieć? Bo tutaj tak naprawdę jak ta historia mojego kanału jednak pomyślałem, że nie jest na tyle ciekawa, jakby mi się wydawało, to na dzisiaj tak naprawdę tematu, szczerze mówiąc, nie mam.
Ah, here it is.
Więc może dzisiaj na spokojnie sobie pogramy te jeszcze parę minut w tą grę. A ja może mógłbym poruszyć temat tego, czy chciałbym, żeby to była moja praca, czy nagrywanie filmików i robienie streamów, czy to by chciałbym, żeby to była moja praca. No to odpowiedź brzmi, że częściowo tak, ale nie do końca. Nie chciałbym, żeby to był mój... Nawet nie tyle, że nie chciałbym, żeby to był mój główny sposób zarabiania, bo to by mogło być głównym sposobem, ale zawsze chciałbym mieć jednak jakąś pracę niezwiązaną z filmami na YouTubie, niezwiązaną ze społecznością, z takimi jakimiś zmianami trendów, zmianami społeczności.
Won't budge.
Nie chciałbym być zależny właśnie od kogoś, od jakiejś społeczności, a bardziej zależny od moich umiejętności, na przykład jako programista, jako grafik, jako coś tam.
The great hall of painting. Image becomes reality. He will rise again. The ritual continues through our blood.
Więc nie chciałbym, żeby YouTube i Twitch, te platformy, na których akurat coś tam robię, były moim głównym źródłem dochodów, ale miło by było, jakby się dochody z tych rzeczy pojawiły. Oczywiście to nie jest moje główne założenie, bo pracę mam, więc tutaj bardziej karmię swój nałóg <laughs> do gier niż potrzebę zarabiania pieniędzy przez to właśnie medium.
I może też, może się uda, że to chwyci. Chciałem też na początek zbudować jakieś małe
Bethany often used this room as her office after Jeremiah left for the war.
community, jakąś grupę ludzi, która mnie ogląda, która komentuje i z którą można pogadać. Planuję stworzyć też Discorda, którego już mam. Mam w sumie serwer Discorda, ale nowy początek, nowy Discord, nowy ja. <laughs> Więc nowy Discord by był. Chciałbym nazwać, no, po starym Discordzie, czyli Niszczyciels 2.0. Też tego Discorda chciałbym zrobić takiego jak najbardziej optymalnego, bo jednak tam w tym moim pierwszym było jednak za dużo funkcji. Jednak było za dużo wszystkiego, potem większość nie było używanych, a tak naprawdę na początek wystarczyłby jeden kanał tekstowy i nie wiem, no 2, 3 kanały głosowe, tak żeby się chociaż podzielić, żeby się nie przekrzykiwać, nie? No i od tego bym chciał zacząć mojego Discorda, no ale najpierw musiałbym mieć parę osób, które chciałyby jakoś pogadać albo coś. Oho. Babkę! Jedz babkę! O, uszliśmy bez szwanku. No niestety babkę zabili, no. Po co wychodziła? Nawet się nie przeraziła, jak one wyszły. Ona wiedziała, no bo ona już zniknęła i ona już jest gdzieś w innym pokoju. Ona jest nieśmiertelna. Nieważne, czy jej oczy wygryzą, czy coś, ona zawsze wstanie i pójdzie se gdzieś indziej.
Stuck. Won't budge.
Zaraz ją spotkamy pewnie gdzieś tam. No.
Jammed.
Więc tak. Plany na ten kanał to budować społeczność.
Stuck.
Gamingową najlepiej. Jak bardzo śmiesznie to brzmi, to najchętniej mi się właśnie rozmawia o grach. No ale można też poważne tematy, poważne historie. Nie chciałbym tu wkładać akurat polityki w ten kanał, bo też szczerze mówiąc dobrze się nie znam, więc może nie na wszystkie <laughs> tematy, ale pośmieszkować też można.
Au. Taki masz zasięg tych szponów, piesek. Dobra, odpalamy kolejną. Chociaż mamy już 3 tylko. Ja też jestem loot hoarderem normalnie. Pamiętam, jak kiedyś grałem w Tomb Raidera 1, to oszczędzałem mocno. Oszczędzałem jak mało kto. Po prostu apteczek na ostatnią bitwę to chyba miałem z 80, nie? Albo nawet nie na ostatnią, nie, chyba na ostatnią miałem z 60. Też chyba był moment, kiedy się traciło wszystkie apteczki, więc to był jeden z najlepszych momentów, jaki miałem, kiedy moje po prostu zebrane apteczki, wszystko wysejwowane elegancko. Co tutaj takie straszydła? Aha! Co tu trzeba zestrzelić? Tak jest. I mamy kolejny amplifier. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Tak. Co dalej mówiłem? Bo przerywam sobie non-stop. Co to za klucz? Dej mnie. Priest. You got the priest key. Nice. Aha. Ej, nie, nie, nie. Spadaj. Ała! Nie bij mnie. Przepraszam. To są duchy. A, 3! Ała!
Take him now!
A, nie da się przeskoczyć, nie bijcie mnie!
Now!
Dlaczego was jest tak dużo? Chłopki. Zginął jeden. I drugi. A tego chyba nie boli to. <laughs> Dobra, poginęli. Jejku, ale się zdygałem. No i znowu zapomniałem, co mówiłem. Ale... Nie, nie pamiętam. Co myśmy... Nie. Nie bij mnie. O nie. Ała. Nie bijcie mnie, idźcie sobie stąd. Dlaczego was jest tak dużo? Nie wolno na mnie nasyłać tylu ludzi. Ała! O, pobili mnie. Jeszcze mnie tam dobił. Ech. <laughs> Chamstwo. Dlaczego oni mnie tak <laughs> skopali?
Dobra, no nie wiedziałem, co się dzieje. Ich jeszcze było pełno. To było już trochę przesadzone. No ale dobra, no. To myślę, że ten amplifier sobie weźmiemy i na tym, tutaj na tym, na mojej widowni, która teraz tutaj jest adekwatna na ekranie, powiem, że koniec odcinka, widzimy się na następnym. Na następnym spróbujemy poruszyć więcej jakichś ciekawych tematów. <laughs> Mam nadzieję, że ciekawych. Może coś jeszcze opowiem o sobie, o tym, co planuję i co bym chciał robić. A na ten moment dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!